Siemanko, z tej strony oczywiście Husar T V. A dziś ze mną jest kto?
Kruger!
Tak, jest dzisiaj ze mną Kruger i będziemy grali sobie w Minecrafta. Tak, to jest seria Przygoda Kumplów. No, będzie, będę zapraszał też innych youtuberów. Oczywiście, a jeszcze jedna, jeszcze, jeszcze jedna taka mała informacja do was.
Pak noc się robi. O teksturpakach.
Czy wy chcecie właśnie moją paczkę? Czy chcecie, żebym miał swoją paczkę i zrobił serię z tą paczką? Albo czy...
Napiszcie w komentarzach.
Jeżeli będą dwie łapki w górę, to ten, to następny odcinek będzie mm, za dwa, za dwa dni.
Masz drzwi?
Co dwa dni będą odcinki. No bo się nie wyrobię z tymi odcinkami, no. No dobra, zaczynajmy.
Yy, masz drzwi?
Yy, nie.
Szkoda. Bo mi są teraz potrzebne.
To ja mieszkam na drzewie.
A, to nie.
To będzie yy, Krugera domek.
Tylko jak zakopałem się.
Dobra, ja idę na drzewo, elo. Ja będę sobie mieszkał na drzewie i potwory mnie nie zabiją. I będę miał najlepszy domek. Będę oznaczał, gdzie jest moja dróżka do domu. Hmm. Wiem, gdzie już będę mieszkał.
Crafting. Okej, crafting mam. Dobra, teraz tu crafting założę.
Tutaj sobie pomieszkam.
Fuck. Dobra, teraz drzwi muszę zrobić. Crafting, gdzie są drzwi? O, fajnie drzwi wyglądają te birch. Masz troszkę wełny?
Nie mam.
Nie wiem, ile on ma w ogóle drewna.
Ciul.
O, tam jest Kruger. Husar. Siema! Będziesz mógł zeskoczyć do mnie, bo nie mam dachu. Masz trochę... A, jutro wychodzimy węgla nakopać, ok?
Idziemy jutro na poszukać wę- węgla?
Jak chcesz.
Wszystko dla Krugera. Kruger jest koksem.
Gitara siema.
Co tam mówisz, gitara się? LOL? Przecież tego wtedy nie było. Jutro w nocy idziemy na polowanie oczywiście.
Spoko, coś koło twojego domku leży.
Co?
Tam. No tam. W prawo do, koło twojego domku leży coś. No idź, wyjdź. Co to leży? Drzewko?
Birch sapling.
No to drzewko.
Chętnie sobie postawię. Gdzie na husar? To chyba ty mi dałeś.
Nie, nie dałem ci.
Schowam ci się przed tymi mobami. Co?
Zróbmy cięcie, jak już będę w połowie domu. Okej, jesteśmy już po cięciu. Mm. Była mała sytuacja, musiałam coś załatwić, ale już jesteśmy, co nie?
Tak.
Co robicie? Co robicie?
Łojacie!
No ej! Nie można tak.
O kurczę.
Przepraszamy za to, to jego brat. Husar! Co się dzieje koło ciebie? Tylko nie ruszaj. Jutro i tak z rana bierzemy.
O lol. Jak mógł być tu creeper?
Co? Creeper ci się zrespił?
No to centralnie.
Husar siema! Więc teraz możemy siebie zobaczyć.
Super, elo. Mi creeper się zrespił.
<laughs> I dobrze ci tak.
No, za chwilę ja tobie zrespię.
A co, masz?
No mam.
Masz spawna creepera? A ja się już przygotowałam, bo mam mieczyk.
No i co?
Nawet dwa.
Za chwilę będę musiał iść po drewno.
Fuck. Muszę sobie... Ten miecz muszę sobie zatrzymać.
Dzięki, Kripciu. Naprawdę jesteś super.
Czego?
Twój domek to może być jaskinia.
Mój?
Kopalnia.
O, fajnie. Piona.
Niestety kamerki nie będziemy pokazywać, co nie?
No ja mam kamerkę. Mogę pokazać, ale nie chce mi się.
Nie chcę, żeby cię zauważyli.
Nie, mogliby mnie zauważyć, ale...
Poprzedni kanał jego to był Lord Loser, ale nie ma go teraz, ma Husar T V. Znudziła mu się pewnie już ta. Ej, a jak do ciebie wejść?
Po pierwsze... Po pierwsze, Lord Loser to był mój kolega. Po drugie... Yy, no. Po prostu go subskrybowałem i tyle. A po trzecie, pomagałem mu wrzucać filmiki. Nic więcej do mówienia.
Dobrze. Słyszeliście, specjalnie to wyciągnąłem. Hmm. Znacie takiego youtubera jeszcze, pana Śmietankę?
No wszyscy znają.
On wiecie, jak bardzo przeklina. Ale ja go lubię, bo nagrywa śmieszne odcinki i ma śmieszny głos.
Hehe. Co tam?
<laughs> Słyszeliście, to było podobne.
Hehe. Hehe. Dobra, dobra, idziemy.
<laughs>
Idziemy? Dobra, idziemy na...
O, właśnie tak on miał.
Idziemy, dawaj, na, idziemy na tego.
Husar!
Idziemy na polowanie.
Padaj! Oj, sorki.
Super, dzięki.
<laughs>
Naprawdę mi pomogłeś.
Grają na moim telefonie.
Fajnie miałeś.
Wcia, wcia, wcale mi, wcale nie jest mi żal.
Fajnie.
Chodź, o Jezu, ogórki, ogórki!
<laughs> O kurki.
O ja cię! O ja, uciekam! Husar ucieka! O ja!
<laughs> Ja sobie udekoruję sobie ten, gdzie jesteś?
Nie! Aaaa! Ja nie wiem, o, widzę cię. Okej, uciekam do mojego domku.
Schowaj się do mnie. Na tą noc.
Szybko!
Oddam ci rzeczy.
Ty, Krugerku! Za chwilę cię zabiję. Dobra, koniec tego.
Narka!
Nie.
Siemanko.
Nie kończymy, tylko koniec <laughs> mówienia takiego. Wiesz, że domy plamy, bo jestem łochojem.
Husar, zaraz mi bobów tutaj dasz.
Ten, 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 ten. O moje drewno.
Chwilka cięcia.
Dobra, to cięcie.
I tak ja będę grał tata.
Okej, dobra, y, dobra, y, okej.
Ale nie na moim profilu.
Okej, dobra. Mm.
I tak ja mam mój.
Okej, co robimy?
Zrobisz sobie.
Ja idę budować swój domek.
Au.
Elo.
Zostaw mnie. Ej.
Elo.
Ale
Co ty robisz?
Nara.
Łoty. Zama, zamach na husara.
<laughs>
O nie, tak nie może być. Tak nie mo...
Elko!
Nie może być.
<laughs> O ty, o ty, przez świat mi się powalił przez ciebie. Dobra, kończymy, nara.
Tak nie może być.
Narka, do widzenia.
Dobra, elo. Tylko jeszcze muszę się, się z wami pożegnać.
A ja zginąłem.
Dobra, ludziska, więc to by było na tyle. Zamach na, za, zamach na husara się nie udał.
Zostaw tylko moje rzeczy.
I się nigdy nie uda, bo i tak y, zawsze wygram. No, nie zawsze. Ale dobra. Jutro będzie z rana odcinek.
A jest już dwudziesta druga dwadzieścia.
Elo!
Nara.
Siem.